Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj jestem z Ningą.
Ale... Jelo, ja jestem Ninga.
I gramy sobie na Neonkowie wiadro z jednego bloku. I dzisiaj wchodzimy tutaj. Przygotowaliśmy się. Ja myślę, że jesteśmy dobrze przygotowani.
Znaczy Neoner się przygotował, ja zapomniałem o tym, że muszę żelazo przepalić.
Słuchaj, ja mogę ci zrobić seta, spokojnie. Co ci brakuje?
Wszystko.
Lag. Wszystko? To zrobię ci klatę.
Nie licząc butów. Nie licząc butów.
Okej. Dobra, klata, spodnie i hełm. I to...
Ja już przepalam to, chłopie.
Ale ja już ci zrobiłem tutaj, Ninga. Ja już do ciebie biegnę. Złoto. To oni ogólnie też walą cię na łeb, pigliny. Dobra, słuchajcie. Więc teraz wchodzimy zaraz do netheru.
Wiem.
Więc zostawcie łapę w górę. Dobra, słuchajcie, wchodzimy do netheru, Ninga. Wchodzimy!
O, są pszczoły.
Ninga! Ninga, szybko, chodź, hop! Wchodzimy do netheru, słuchajcie. Wy zostawiajcie łapkę w górę i suba!
Dobra.
Ja tutaj, Ninga, jak coś, to ja tu zostawię na najpotrzebniejsze rzeczy skrzyneczki, bo nie chcielibyśmy zdedać, nie? Dobra. I uwaga!
Nie, to hoglin.
Nie, to jest ten wielki goblin. On się pali.
Do niego nie podbijam.
A! Ja bym uderzył piglina. Ej, mam mięsko upieczone, super.
Nie, młody hoglin.
Ty małe hogliny są tu? Upiecz się! No piecz się, gościu! Zostaw mojego kolegę Ningę! No nie atakuj mnie.
Ej, zbieram chyba sobie drewno stąd.
Po co?
Na pewno.
No ile to ma HP?
Jest ładna. Dużo.
Ej, a zapisaliśmy sekordy?
Zapisz, jesteśmy na razie blisko.
Czekaj. Minus 10. Dobra, tutaj je. To miejsce to jest. Czekaj, ja sobie... Dobra. To wygląda jak portal. Dobra, to ja biorę 4 sztabki moje. Ło! Ej, dobra, tu coś jest.
Ej, hoglin, widzę, ej, widzę świetną walkę hoglin kontra dwa pigliny.
Ej, co? Ty...
Znaczy piglin kontra dwa hogliny. Ej, ale tu jest fajna, taka straszna trochę.
A! Doskoczyłem! Dobra, ej, gdzie ty jesteś? Ninga! 3 hogliny! 5 hoglinów, Ninga!
Tak!
Goni mnie ten mały knur!
Knur cię goni?
Ej, pomóż mi, Ninga. Co? Ej, ty nie miałeś miecza w ręce!
Mam cały czas go.
Ała! Ninga, ratuj mnie, Ninga!
Nie! Dlaczego ich tak dużo?
Szybko wracaj tutaj! Ich tu, dobra, uciekłem już.
Do ciebie, ale... Dlaczego ich tak dużo?
Czemu oni się zdenerwowali na mnie? No ja ci nic nie zrobiłem.
O! Nie masz pełnego seta.
Ale to co?
Rozumiem.
Idź.
Nie masz pełnego seta. Potrzebny jest pełny set.
Hoglin! No nie, nie, nie!
Dlaczego nikt nie... Ja nagrywam. Tak.
Dobra. Elo! Przed nimi już nie ucieknę. Elo!
To szczęście nie wziąłem za cię. Ja wziąłem cenny Neoner, podaj kordy.
Czekaj, bo ja kopię sobie teraz złoto.
Podaj kordy.
Poczekaj. No dobra. 44, 32, 81.
44, co?
82 i coś tam jeszcze. I 81, no. Dobra. Ja wychodzę, Ninga, tutaj na górę. Spróbuję wyjść na górę. I niepotrzebny jest cały... Mogę tu wyjść, halo? O! Tu nic nie ma.
Wiem, gdzie były moje itemy. Nie! I wskoczyłem do lawy.
Coś ty zrobił, Ninga. Dobra, nie. Nie ma sensu.
Przychodzi do mnie on co 5 minut.
Dobra.
Co jest minuta?
Czaty! Ratuję się!
Ratujesz mnie czy moje itemy?
Ja ratuję siebie na razie. W sensie, bo zaraz mi potka się kończy. Co to jest?
Pytanie, możemy na sekundkę włączyć albo... Albo nie, w sumie tam nie mam za cennych itemów. Atakują te pigliny, a mnie.
No bo ja mam seta chyba. O, resistance.
Dzięki za to, że zamiast zrobiłeś mi miecz, zamiast nie wiem. Dobra, elo, zniknęły moje itemy.
Ajajajajaj, i mam przewalone. Kto mi wysyła wiadomości, czat?
Dzięki za pomoc.
Dobra, proszę, dajcie enderperły. Enderperły, mi zależy na enderperłach, piglinki.
Mi zależy na moich itemach. Znikły wraz z potką.
Aha, no to trudno. Ja nie dam rady tego cofnąć. Czekajcie, bym zapomniał i bym wykopał te złoto. Tak o. Gościu.
Zebrał moją zbroję.
Kto?
Zebrał moją zbroję.
Kto?
Glin. Glin.
Piglin?
Dobra, nie netherze. Tak.
Nie idziesz do netheru?
Już nie idę.
Czat to jest genialne. Handluje za ich własne złoto.
Lepiej. Lepiej, ja nie posiadam tego, ja nie posiadam siekiery mojej już.
Naprawdę?
Tak, wiesz co, naprawdę. Bo to nie na ciebie się rzuciła.
O! Co jest? Zauważyły mnie!
Bo to nie na ciebie rzuciła się ośmioosobowa armia.
Czat rzucili! Elo!
Ósemka
Dobra. Przeżyję!
się na ciebie rzuciła.
Przeżyję! Ale oni mnie gonią. Oni giną od lawy? Ej, dobra, tu jest.
Dobra, elo, idę się kopać w dół.
Idziesz się kopać w dół, a ja idę walczyć z piglinami. Ła! Się ciebie nie spodziewałem!
O!
A ja też mam łuk!
Noha.
No siema.
Co tu robi cała armia?
Dobra, nie ma, to nie ma sensu z nim się klepać. Tak, ja na łuk go walę.
Nie ma sensu tu się nawalać z zombiakami, które mnie otaczają cały czas.
Czemu ja drewnem buduję? Dobra, nieważne. Ja nic nie chcę złego.
Zostaw mnie.
Ej, czat, ja nic nie chcę złego. Powiedzcie tym piglinom. Ja chcę tylko ich złoto.
Nie!
To nic... A.
Nie!
Aha.
Ludzie!
Gościu, przecież ty masz przewalone.
Co? Pajęczy jeździec.
Spider Jokeja znalazł chłopek.
Czekam do ciebie na chatę.
Dobra. To ja płynę. No nie, no idzie za mną. Tylko ja nie pamiętam kordów. Jest problem.
Pytanie, dlaczego ty nie możesz... Czemu siedzisz cały czas w tym elemencie?
Ha! Frajerzy, <laughs> dobra, essa, łatwo. Dobra, spalili się. Co za jeżyny, kurde. Eluwina, ha! Jako jedyny jesteś jeden z mądrzejszych goblinów. Dobra. Dobra. Mi to tylko było potrzebne. Ja tylko po to przychodzę. Żeby zrobić pułapkę. Znaczy co? Dobra. Pójdziemy w sumie. Twierdzy poszukamy na następnym odcinku. Ała! Co ty robisz?
Ej, Neoner, mogę odzyskać siekierę?
A jak?
Wydajność 1.
Ninga, zgubiłem się.
Masz problem, hach.
Dobra, ja to znajdę.
Nareszcie.
Znajdę wyjście. Spokojnie. Tylko najpierw muszę się zabudować. Na spokojnie, Neoner. Ja znajdę wyjście.
Znalazłeś miejsce, gdzie umarłem.
Ej, słuchajcie! Znalazłem piglina w zbroi ningi.
Jest bardzo...
Czajcie to?
Ale ja byłem w żelaznej.
No właśnie widzę to.
To znalazłeś moją zbroję. Znalazłeś miejsce, gdzie jest nasz portal.
Ale te... Nie moja wina. Ninga, przepraszam.
Co chodzi?
Twoja zbroja się spaliła, bo zapomniałem, że rozlałem, że w lawie spali się twoje itemy. Ej, czemu on ucieka? Teraz uciekasz, taki mądry?
No to tobie się spali jedna z siekier.
Ale to była twoja siekiera w tej chwili już. Teraz uciekasz.
Dobra, nie. Chodzi o to,
Ej, teraz Hoffman ucieka. O nie!
gdzie masz enchant?
Tu jest duży! On szedł do dużego! Dobra, ja nie wiem, gdzie się kierować totalnie.
Ale ich tu dużo.
Palę stąd! Wroty! Ninga! Mamy duży problem!
Taki. Ja mam taki problem.
Wszystko jest na mnie w netherze wkurzone.
Mamy nie wszystko na tamtym świecie.
Dobra, słuchajcie, ja spróbuję się wydostać jakoś z tej sytuacji i kończymy odcinek, więc siema!